No nie bój się, to nie zarwie się, Maciej.
Dziewięć, dziewięć, Bydgoski, za drugą Bydgoskim dziewięć. To się często zdarza. Bardzo ważne do reglamentacji jest niewątpliwie pływają także. Postaramy się sprawić, żeby jak najwięcej informacji ze środka trasy także do Państwa dolatywało. Mamy z tym, będziemy mieli łączność radiową z osobami, które płyną i asystują na bardzo wartki, bardzo żywy nurt Brdy nam tutaj będzie przeszkadzał. Kochani Państwo, no to deszczu spaść musi. To jest absolutna tradycja tych wyścigów, żeby tym... No i kochani Państwo, widzimy już powoli finalistów. Remondis niezmiennie zmęczeni, bardzo, bardzo wyczerpani, narzucili mordercze tempo tego wyścigu, ale płyną do mety. Firma Remondis. Od dwa tysiące pierwszego roku spółka posiada sortownię odpadów komunalnych. Od marca instalację biologicznego przetwarzania odpadów. Remondis czynnie uczestniczy w kreowaniu świadomości ekologicznej społeczeństwa poprzez propagowanie idei selektywnej zbiórki i recyklingu odpadów. Remondis na miejscu pierwszym, Horus na miejscu drugim, na miejscu trzecim Unilever. Czy Państwo mają siłę, żeby bić brawo tym, którzy zwyciężają w tym wyścigu? Czy Państwo są już przygotowani? Jantar już pozdrawia, a my za chwileczkę zobaczymy ich na mecie. I zwyciężyli Remondis! Miejsce po! Rytualna kąpiel zwycięzców! Pięknie pływają w Brdzie, łódka do góry dnem. Remondis wakacyjnie pokazuje, że pięknie wypoczywa się nad Brdą, na miejscu drugim Horus! Horus na miejscu drugim, Horus tak zadowolony! Opa! Unilever na miejscu trzecim dopływa do mety. Wszyscy pewnie będą się kąpać. To już taki zwyczaj e, naszych zawodów, że każdy później e, robi ten, tego rytualnego nura do nurtu Brdy. Pierwsze miejsce Remondis, zmęczeni, ale zadowoleni. Wszyscy już z powrotem na pokładzie, a dopływa do mety na miejscu trzecim Unilever. Unilever na miejscu trzecim.
Radio Pik dopływa na miejscu czwartym. Pozdrawiamy piratów. Jak opadają sił.
Odpadł, odpadło i
T V Telewizja Polska w Bydgoszczy goni miejskie wodociągi i kanalizację. To jest pojedynek wodociągowców z dziennikarzami telewizyjnymi. A tutaj każde miejsce jest ważne, każdy ma swoją małą bitwę. No i zobaczymy, czy się uda. Miejskie wodociągi jakby troszeczkę zdenerwowani, bo czują oddech przeciwników na plecach. Tamci jednak próbują, nie chcą się dać zwyciężyć tak łatwo. Mniej więcej na poziomie statku M S Jantar ta drużyna już właściwie troszeczkę opada sił. Zobaczcie, łódka M B I K-u jakby troszeczkę się rozpadała, jakby gdzieś gubiła burtę pomiędzy, ale chyba już się nie uda. Czekamy na... Oni już marzą o tej ostatecznej syrenie, która pokaże, że zwyciężyli w tym małym pojedynku. Na miejscu piątym już im nikt tego nie zabierze. Miejskie wodociągi i kanalizacja w Bydgoszczy. I pięknie walczyli do końca. Telewizja Bydgoszcz na miejscu szóstym. Sławek i przyjaciele, to będzie miejsce siódme. Zobaczymy teraz Sławka i przyjaciół, Sławka i przyjaciół. I na miejscu ósmym ci, którzy mieli jedną z najfajniejszych łodzi, Bydgoski Kabaret, Kabaret Oko. Na miejscu ósmym. Numer dwanaście, Kabaret Oko, Piraci. Kabaret Oko, bydgoscy kabareciarze, uśmiechnięci, już przed, już przed e, rejsem zapowiadali, że nie płyną po zwycięstwo, że płyną dla frajdy. Zawsze chcieli wziąć w tym udział. Kabaret Oko z numerem dwunastym jest na miejscu ósmym.
Brawo, chłopaki! Szóstka na koszulce, szóste miejsce. Jest progres.
Bardzo ciekawa sytuacja, ponieważ miał numer dziewięć i dopływa jako dziewiąty, czyli paru, parę jednostek udało się pokonać. Urząd Miasta Bydgoszczy z panem prezydentem, z panem Rafałem Bruskim na pokładzie. Urząd Miasta Bydgoszczy z numerem dziewiątym na mecie już za chwileczkę. Teraz wpadli w rytm, złapali ten wiatr w żagle, jakoś uruchomili te wiosła tak jak trzeba. I na miejscu dziewiątym nie są ostatni, płynęli przez chwilkę tylko jako ostatnia jednostka, już teraz świetnie sobie radzą. Wiosłują sprawnie, równiutko. Urząd Miasta Bydgoszczy i brązowe wiosła.
Nogami, Paulina!
Powoli, spokojnie, ale bardzo, bardzo dostojnie dopływa do mety.
Nogami! Mamy dwie syreny! Pięknie!
Przybyliśmy tu jako pierwsi i zdobywamy tę ziemię!
Szanowni Państwo, ta czerwona łódź to jednostka, która z numerem dziewiątym wystartowała i z numerem dziewiątym na dziewiątym miejscu kończy. Urząd Miasta Bydgoszczy, a w czarnych kapokach z brązowymi wiosłami czwórka zawodników, pośród nich Rafał Bruski, prezydent Bydgoszczy. Widać po nich, że ledwo zipną. To jest ciężka praca. To jest bardzo, bardzo ciężka praca. Nie są zawodnikom obce różne sporty, nie są zawodnikom obce, obcy wysiłek, biegi, gra w piłkę nożną. Za chwileczkę uniesie ręce w geście triumfu. Urząd Miasta Bydgoszczy. Kolejna jednostka wpadła do wody. To nie ostatni, którzy <laughs> mają prysznic, mają kąpiel. A jeszcze mamy dwie jednostki na trasie. Przez jednostkę Państwowej Straży Pożarnej są już także prowadzeni i holowani na linię mety. Już jadą na łodzi z numerem siódmym holowani przez łódź studenci Erasmusa do mety. A za chwilę zobaczymy także ostatnich zawodników z Gazety Wyborczej. Bydgoszczy, pan Rafał Bruski, Urząd Miasta Bydgoszczy jest organizatorem Steru na Bydgoszcz. To trzeci dzień, wyjątkowa frekwencja, tysiące ludzi na Wyspie Młyńskiej od trzech dni. Panie prezydencie, jak się płynęło?
Przepraszam, ale jestem strasznie zasapany. No, byłem pierwszą osobą od końca, która dopłynęła, także to jest mój sukces. Podziwiałem wszystkich z przodu, ale gościnność sprawiała, że to tak powinno być. Gratuluję tym wszystkim, którzy wzięli udział, gratuluję tym wszystkim, jeżeli mieliście Państwo wspaniałą zabawę, bo tak naprawdę o tą zabawę chodzi. Wyniki sportowe to rzecz drugorzędna, ale wierzcie, że każdy z nas chciał zwyciężyć. Tych, które tutaj stoją. Dziękuję bardzo.
Prezydent Bydgoszczy, Rafał Bruski. A teraz drużyna, która zwyciężyła, drużyna ekipy Remondis. Powiedz, co zadecydowało o zwycięstwie? Kształt łodzi, siła mięśni?
Równe tempo. Myślę, że kształt łodzi też miał znaczenie i rozłożenie masy, bo trenowaliśmy wcześniej na brdzie i rozkładaliśmy tak masę, żeby były równe, równe szanse z każdej strony, żeby były odpowiednio silne ręce i odpowiednia masa.
Od kiedy, w którym momencie się zorientowaliście, że już chyba nikt wam nie odbierze zwycięstwa? Kiedy był taki moment? Od samego początku. <laughs>